Siemano, z tej strony Bakuś, to ja oczywiście wracamy do Minecrafta, którą lubicie tą serię, bo pierwszy raz chyba komentarze, ale o 12 miałam wam nagrać tego Minecrafta, miałem trochę czasu, a więc nagram wam tego Minecrafta i zagramy sobie w długi odcinek, tak jak wam obiecałem. Wrzucę w ten odcinek, bo aktualnie nie będę tego tak długo robił, ale wrzucę to na YouTube. Znaczy często to nie będzie trwało długo, ale obiecałem wam tego Minecrafta, to będziecie mieli tego Minecrafta. Bo mi to nie przeszkadza, że nagrywam Minecrafta. Jakby co, to ja wchodzę na ten. Na nowa przygoda. I za chwilę się widzimy. Dobra, to jest jakiś villager. Nie wiem, bo to jest villager. Tato! To jest villager. Z Minecrafta. No tu mamy jakąś skrzynkę, mamy tu. Nie, tu nie widzę, tylko jakiś dywanik, jakiś ładny domek od poza tej strony, a to nic, bo tu nie powinna być trawa w środku. Dobra, kupimy sobie trochę drewna i ostatnio na tym survivalu tam obiecałem wcześniej. Nie dosięgnę, chyba go nie zniszczę, a jednak zniszczę. Dobra, to będzie te drewienko, te i te chyba zniszczę. Dobra, całe drzewo. Wykosone, tak w skrócie jakby. Tato, ja mam skina w Minecrafcie. Tato, widzisz? Tato, patrz, tato, patrz. Tato, patrz, mam skina w Minecrafcie. Widzisz, że mam skina? Patrz. Mam skina.
Widzę.
No, to jest mój skin, aktualnie mogę sobie go zmienić. W każdej chwili. I właśnie to ja oczywiście, to ja, Bakuś, super Bakuś. Załatwimy tego Bakuś super. Dobra, za chwilę do tego, ale to nie tym speedrun robić ciach. Wow. Dobra, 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 dobra. Wow.
Widzowie. Co to tu robisz? Dobra. No to jest mój skin. Patrz, Marcel, mam skina do mojej... Mam skina! No bo jestem chory, widzowie. A patrz, jakiego mam skina do Minecrafta, Marcel. Widzicie? Teraz jej podgłośniłem aktualnie na maksa mikrofon, jakby co. I teraz możemy lecieć! Tu, tu, ru, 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 ru. Ty, dobra, załatwim. O nie, ja stąd uciekam, bo ten creeper coś... Au, to bolało na serio, widzowie. Teraz ja lecę na biegu północny. I teraz idę załatwić kurczaka aktualnie. Oj, na jednego hita. Nieźle, nieźle. Wow! A w ogóle cobblestone sobie weźmiemy. To nie jest cobblestone. Żartuję, to jest cobblestone. No, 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 no. Tak nigdy nie wykopię, prawda, widzowie? Dobra. No nic ciekawego nie ma, ale zobaczmy. No, bo ja tu lecę. Lecę, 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 lecę. Zaraz gdzie tu jest moje jabłuszko, sobie na ten dwa różne. Dobra, lecimy na ten biegun północny. Odcinek będzie aktualnie trwał 7 minut. Właśnie. A zaraz będzie 5 minut, a więc za 2 minuty kończymy. A więc nie wiem, kiedy kończymy. Ła. Dobra, to jest głupie. Tak, chodź. Ała. Co tam było? Da radę tam skoczyć, tam jest woda, to ja tam skakuję. Ja tam jest lawa, ale tam będzie tu jakiś... Coś będę zdecydował, jak tu wyskakuję. Zapomniałem, że mam jabłuszko, widzowie. Widzówki. Żartuję, nie widzówki, to widzowie. Dobra. Patrzcie na to, patrzcie na to, co ja zrobię. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale to mi się postać nie pali, ale chyba zmienię skina. Na tym odcinku będę miał innego skina aktualnie. Wow. A zbroję mam? Ja powiem chyba założę zbroję, bo to nie będzie dobre pomysł.
Tego swojego lecimy. Wow, to nie było fajne. Co to było? Podskoczyłem! Jeśli to widzieliście, to dajcie znać w komentarzach. Co to było? No ja stąd chyba nie wyjdę teraz. Ja to nie wyjdę. Więc to chyba sobie kończymy. Żartuję! <laughs> Lewak to wyjdę. Jak to kurczę. Gdzie to wyjście? To jest chyba z tamtej strony gdzieś tak będzie. Ja nie mogę. No i nie dolecę tam na bank, bo sobie bardzo dużo cobblestone. O, drewienko, może się tam dobuduję. Drewno, ale wątpię widzowie. O, kurczę. Dobra, teraz kończymy odcinek.